Nie uwierzą Państwo, ale Szymon Hołownia, mimo trwającej już 19 miesięcy serii kompromitacji w roli marszałka Sejmu, zwieńczonej klęską w pierwszej turze wyborów prezydenckich, 4,99% głosów, wciąż ma przeświadczenie, że jest wybitnym politykiem i że inni traktują go poważnie. W związku z tym nazajutrz po uzyskaniu przez rząd Donalda Tuska wotum zaufania postanowił popełnić taki buńczuczny tweet.
Premier otrzymał od nas kredyt zaufania. Od dziś oczekujemy od nowej koalicji nowa umowa koalicyjna, szybka rekonstrukcja, sprawna realizacja zobowiązań.
Hołownia doczekał się właśnie od premiera Donalda Tuska lakonicznej, lecz niezwykle bolesnej dla niego odpowiedzi. Zresztą Donald Tusk ma doświadczenie w tym, jak sprowadzać do parteru różnego rodzaju, nawet zdecydowanie bardziej od marszałka Sejmu doświadczonych w polityce chojraków, na przykład Marka Sawickiego, który jeszcze w ubiegłym tygodniu chodził po mediach konserwatywnych i mówił, że koniecznie trzeba wymienić premiera, bo jak koń nie ciągnie, to się wymienia konia, a nie podstawia mu lżejszy wóz. Tyle, że Sawicki zupełnie co innego opowiadał mediom lewicowo-liberalnym, czyli tym, które są zdecydowanie bliższe jemu i jego partii. Ujawniła to redaktor Dominika Długosz z Newsweeka.
W poniedziałki wychodzi Newsweek. I ja w poniedziałek napisałam, że Marek Sawicki zagłosuje za wotum nieufności, bo on mi to powiedział w czwartek. On mi to powiedział na 6 dni przed głosowaniem.
A mimo to Sawicki znów chodzi po mediach i opowiada, że następnym krokiem będzie wymiana premiera.
Jeśli premier przy tej rekonstrukcji nie dobierze sobie dobrze kadry, to jestem przekonany, że następny krok to będzie zmiana premiera.
O tej farsie, o tym, dlaczego PSL nigdy nie wejdzie w poważny polityczny alians z obozem patriotycznym, o relacjach w koalicji 13 grudnia, wreszcie o tym, co Donald Tusk odpowiedział, wyśmiewając Szymona Hołownię. Już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Jak zwykle na początku witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a i nie prosząc nigdy o żadne wpłaty materialne, wsparcie finansowe, niezmiennie proszę o to, by wszyscy, którzy czują się polskimi patriotami, dołączyli do naszej liczącej już niemal 200 tysięcy członków społeczności polskich patriotów właśnie. A teraz przejdźmy już do czystej polityki, ponieważ dzieje się zdecydowanie zbyt dużo, by przedłużać wstępy.
Nawet wobec tak umiarkowanie konserwatywnych rządów lat 90., jak rząd Suchockiej, to PSL nie był w stanie wytrzymać tego poziomu prawicowości. To jest partia, która zawsze była z komunistami. Zawsze była z lewicą i taka zostanie do śmierci, niezależnie od tego, kto będzie z nią, kto będzie jej prezesem. Ona ma to w swoich genach.
Proszę popatrzeć na historię PSL-u. Ten PSL nigdy, nawet z umiarkowaną centroprawicową partią w Polsce nie był koalicji.
Ta opinia Jana Rokity pochodzi sprzed wielu miesięcy, o czym świadczy kolor jego brody, który za chwilę będą Państwo mogli porównać z aktualnym, gdyż raz jeszcze zacytuję byłego polityka, a dzisiaj znakomitego publicystę. Wynika z jego słów to, co wielokrotnie już mówiłem. Polskie Stronnictwo Ludowe, mimo że czasem puszcza oko do prawicy, do obozu patriotycznego, powinno być skazane na polityczny niebyt. Nie należy z PSL-em wchodzić w żadne alianse. Niech oni toną razem z Tuskiem. A teraz posłuchajmy, jak premier Donald Tusk, rzekomo uznający wynik wyborów prezydenckich, cały czas próbuje chwiać tą łódką.
Ja nie będę dzisiaj wzywał, żeby przeliczyć głosy w całym kraju wszędzie, ale wydaje mi się oczywiste, że wszędzie tam, gdzie zachodzi prawdopodobieństwo nieprawidłowości, wszędzie tam bezwzględnie trzeba to zrobić. Skoro jest decyzja, aby zrobić to w 12 czy w 13 komisjach, to znaczy, że jest powód i jest możliwość i są prawne podstawy, żeby przeliczyć głosy w całej Polsce, w każdym miejscu, gdzie pojawia się sygnał, uzasadniony sygnał o nieprawidłowości.
Tusk robi to po to, by cały czas móc odgrywać swoją ulubioną rolę awanturnika. To jedyny pomysł Donalda Tuska na trwanie w polityce, ponieważ jako premiera i lidera formacji politycznej nie chcą go już nawet przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej, co ujawniła cytowana już przed chwilą redaktor Dominika Długosz.
Ja usłyszałam od ludzi z Koalicji Obywatelskiej, że jest starym dziadersem. Ja usłyszałam, że on nie rozumie rzeczywistości. To są słowa, które nie padają pod adresem Tuska, one nigdy nie padały.
Takie opinie pojawiały się po tym bardzo słabiutkim wystąpieniu, w którym Tusk w Sejmie prosił o udzielenie wotum zaufania jego rządowi, ale nie był w stanie zaprezentować ani jednego autorskiego pomysłu na przyszłość. Świetnie ujął to Jan Rokita, który stwierdził, że to właściwie przypomina film Incepcja, tak jakby ktoś wgrał w głowę Tuska program Jarosława Kaczyńskiego i kazał mu przyznać, że dziejową rację ma w Polsce Kaczyński, ponieważ wszystko, o czym mówił Tusk w 10 punktach, to były programy Prawa i Sprawiedliwości, zarówno w polityce społecznej, jak i polityce obronnej, polityce międzynarodowej, polityce obrony granic. Rokita ujął to w następujący sposób.
Być może to sam Kaczyński wynajął Doma Kobba po to, żeby swoje myśli przenieść do podświadomości Tuska, a Tusk teraz je po prostu wygłosił w parlamencie jako swój plan.
Jak Państwo widzą, dziś broda już zdecydowanie jaśniejsza, bardziej srebrzysta niż na filmiku, który przytoczyłem przed chwilą. Natomiast premier Donald Tusk, mimo że kopiuje pomysły Jarosława Kaczyńskiego i Prawa i Sprawiedliwości, gdyż taki właśnie widzi pomysł na siebie i swój rząd w najbliższych miesiącach, a być może, jak ma nadzieję, latach, to jednak nie zamierza schodzić ze sceny i nie zamierza ustępować pola młodszym, a szczególnie słabszym. Dlatego na tweet Szymona Hołowni, który domaga się renegocjacji umowy koalicyjnej, w domyśle w taki sposób, żeby pozostał on na fotelu marszałka Sejmu do końca kadencji, ale być może chodziłoby tam jeszcze o jakieś inne kwestie, premier Donald Tusk odpowiedział z rozbrajającą brutalnością.
Spytajcie tych, którzy najgłośniej mówią dzisiaj o tym, że trzeba coś tam zmienić w umowie koalicyjnej, o co im tak naprawdę chodzi. Ja wiem, że trzeba to, co robiliśmy do tej pory, robić jeszcze lepiej, jeszcze szybciej. To na pewno. Natomiast kto tam coś sobie wyobraża, jak mogłaby wyglądać inaczej umowa, to jest pytanie nie do mnie.
Nie ulega więc wątpliwości, że jedynym pomysłem starego dziadersa Tuska na trwanie w polityce w fotelu premiera i lidera Koalicji Obywatelskiej jest trzymanie krótko swoich przystawek i żadnej renegocjacji umowy koalicyjnej nie będzie. A czy będzie rekonstrukcja rządu i to głęboka? Też śmiem wątpić, ponieważ koalicjanci mimo wszystko zawsze mają w ręku ten oręż, o którym pobrzękuje swoją szabelką Marek Sawicki. Możemy wymienić premiera. Mogą, ale czy kiedykolwiek się na to odważą? Myślę, że nie, że będziemy to musieli zrobić my, Polacy, kartką wyborczą, oby jak najszybciej. Proszę Państwa o komentarze, co sądzicie o relacjach w koalicji i o obecnej kondycji tej koalicji oraz pozycji premiera Tuska po wygranym głosowaniu w Sejmie, ale jednak w sytuacji, kiedy mało kto traktuje go już w tej chwili jako pełnokrwistego lidera. Proszę o komentarze, oczywiście o łapki w górę, ponieważ one dobrze robią algorytmowi. Bardzo Państwu dziękuję za spotkanie. Życzę miłego weekendu. Do zobaczenia.